Z kartą Moja Biedronka codziennie oszczędzasz połowę. Do soboty kup pieluchy, pieluchomajtki lub chusteczki nawilżane Dada, a połowa wydanej kwoty wróci do Ciebie w postaci vouchera. A już od poniedziałku nowe oferty i nowe okazje do oszczędności. Moja Biedronka.
Glovo to aplikacja, która dostarczy Ci cokolwiek ze supermarketu. Natychmiast. Nawet paczkę pieluch w razie nagłych wypadków. Zamów Glovo, a my załatwimy resztę.
Uczucie piasku pod powiekami. Znasz to? To może być efekt suchych i zmęczonych oczu. Zastosuj niebieski Wizik, który szybko nawilży i przyniesie ulgę. Wizik może być stosowany nawet dwanaście miesięcy po otwarciu. Wizik dla suchych i zmęczonych oczu.
Przyjemny dzień zaczynam dobrze dopasowaną bielizną. Dlatego wybieram ją na astratex kropka p l. Poradzi mi, jaki wybrać rozmiar i krój. Najlepszą bieliznę z całego świata znajduję w jednym miejscu, a następnego dnia mam ją u siebie. Kupuję wygodnie z domu z gwarancją, że wszystko będzie mi odpowiadało. Astratex, specjalista od bielizny i strojów kąpielowych. Smakowite, mięsiste kąski. Prosto z saszety Whiskas. Dla najbardziej ciekawskich. Whiskas. Karmi ciekawość.
W Carrefourze ceny dla każdego, więc lato na całego. Apetyt na kuchnię śródziemnomorską? Wybrane makarony i sosy marki Barilla trzydzieści procent taniej. A oliwa z oliwek marki Carrefour za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
W siatkówce piłka podczas serwu może osiągać prędkość ponad sto kilometrów na godzinę. Serw to jeden z najważniejszych elementów gry, w której bardzo liczą się szybkość i precyzja. A na Twoje potrzeby szybko i precyzyjnie odpowie aplikacja mobilna Banku Millennium. Z nią łatwo płacisz zbliżeniowo telefonem, a przez bramki na autostradzie przejeżdżasz nie wyciągając portfela. Otwórz konto trzysta sześćdziesiąt stopni i korzystaj z aplikacji mobilnej bez ograniczeń. Bank Millennium.
Porozmawiajmy dzisiaj o złotych misiach Haribo. Wszystkie są takie owocaśne. Ja sobie wziąłem jednego do ściskania. Żelki Haribo są przepychotne.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Halls. Halls. O oddech bliżej.
Medmag. Na skurcze, na stres, na przemęczenie, na prawidłowy poziom testosteronu. Medmag, męski magnez o poszerzonym składzie.